Ludzie, widzieliście to? Nie? Szlak, teraz będę musiał to powtórzyć. Zoe, zostaw Lux w spokoju. Świetnie strzeliłem. Piąteczka. Tego nie nauczysz się z podręcznika. Nie ciekawi cię to? Dobra, Kamil, oddawaj kryształ Brakernów. Pora na prawdziwy pokaz talentu. Rękawico? Oczyśćmy drogę. Ciężka praca? Hmm, nie tym razem. To wszystko jest częścią przygody. Poślę cię tam, skądkolwiek pochodzą jordle. A, plan. Oczywiście, że mam plan. Magia po ciebie idzie. Jestem profesjonalistą. Co to jest u licha? Uuu, mam nadzieję, że to nie był żaden zabytek. Drobna rada. Jeśli ktoś ci powie, że coś jest niemożliwe, to pewnie jest to możliwe. Zrób to. Jestem uczulony na ostrożność. Spokojnie, nie jestem gliną z Wydziału Artefaktów Magicznych. Chwila, a ty? Nie marnujmy czasu. Sorki, byłem zajęty. To jakie są te twoje czułe punkty? Olbrzymi gargulec z petrucytu. <laughs> A więc to będzie jeden z tych dni. Nie czytam książek o świecie. Ruszam w podróż i go zwiedzam. Ha! Nie, Jinx! Nie pisałem się na taką szajbę. Ha! Celuj w nogi. Ha! Dobra, ludzie, nie tęsknijcie za mną za bardzo. Podziwiajcie to! To był pewnie dobry pojazd. Ale nie słuchałem. Moja rodzina zajmowała się eksploracją. Mam to we krwi. To jest warte dziesięć razy tyle. A, mógłbym przysiąc, że gdzieś tu było ukryte wejście. Tutaj! Wrócę później i przetrząsnę gruzy w poszukiwaniu artefaktów. Ha! Świetna robota, drużyno. Róbmy tak dalej. Nic mnie nie powstrzyma. Poza szurimańskimi pasożytami. To nie było fajne. Możesz mi wykuć pasującą rękawicę? Wyspy cienia. Ta cała czarna mgła musi skrywać coś cennego. Najlepiej sobie radzę, gdy świat jest na krawędzi zagłady. Demony to robota dla Jaro Światłopiórego. Pominę to w swoich dziennikach podróżniczych. Rękawico, robisz mi siarę przed bandziorami. Brzmi niebezpiecznie. Wchodzę w to. Wiesz, odnajdziemy kilka bezcennych artefaktów, zabijemy bandziorów, może uratujemy świat. Wiesz, takie typowe sprawy dla bohaterów. <laughs> Będzie super. <laughs> Nawet się nie zgrzałem. Nie jestem w stanie wszystkiego przewidzieć. Dlatego często improwizuję. Przestańcie bić brawa, proszę. No dobra, może odrobinę gromkich oklasków? Choć trochę? Przeszkodo? Oto rękawica. Piltowerczycy. <laughs> Zawsze im się wydaje, że są pępkiem świata. Hua! Magii nie da się stworzyć w laboratorium, Jace. Podobnie jak dobrej aparycji. Targonianie? Tak w kilku słowach. Kim wy w ogóle jesteście? Ja! Ha! Noksjanie. Nie cierpię tych gości. Niemożliwe sytuacje to moja specjalność. Tak wyglądają prawdziwe umiejętności. Boli, co nie? Astralny smok miotający gwiazdami. Cóż, to zupełnie normalne. Dam radę. Ha!
Prawdziwi odkrywcy podążają za kompasem swojego serca. To powinno być w muzeum. Wszystko tutaj powinno być w muzeum. Ale nic nie powiem. Luzik. Aha, będzie grubo. Jest pewne niepisane prawo archeologii. Znalezione, nie kradzione. Ja! Gdy ostatni raz byłem w Shurimie, odszyfrowałem starożytne glify. Coś o e, głowie szakala i końcu świata. Taki standardzik. A chciałem tylko tego rubinowego skarabeusza. Pasuje mi do ciuchów. Shurimanie. Zawsze uważają, że przywłaszczam sobie ich dziedzictwo kulturowe. Nie mylą się. Posiadanie to jeszcze nic złego, Caitlyn. Uczciwie zdobyłem te przedzauńskie demoniczne totemy. Utarta ścieżka to nudna ścieżka. Spoko kolesie nigdy nie patrzą na eksplozję za plecami. Jeśli ktoś mnie zapyta, to nie widziałem żadnego z tych bezcennych artefaktów, które masz na sprzedaż. <laughs> Hej, mózgu! Przez ciebie nikt nie lubi jordlowych wynalazców. Trzymaj się mnie, a wszystko będzie dobrze. Ale nie traktuj tego jako gwarancji. Czemu Noksjanom zawsze chodzi o siłę? Czemu choć raz nie może chodzić o wrażliwość? Hej, Garen, co u twojej siostry? Ha! Żaden plan nie przetrwa pierwszego kontaktu ze mną. Jordle. Dlaczego to muszą być jordle? Cofnijcie się! Niech zajmie się tym ekspert. Naprawdę nienawidzą mnie w Shurimie. W Noxusie też. W Demacji są trochę oziębli. Nie byłem jeszcze w Jonii. Chyba jest tam fajnie. Ja! Hej, Lux! <clears throat> Hej, Lux. Co robisz później? Wyskoczmy gdzieś. Jaro światłopióry nigdy się nie poddaje. Ma to po mnie. Hej, patrz na to! Nie będziemy o tym mówić. Nigdy. Nie zmuszaj mnie do włożenia gogli. Są tylko na ozdobę. A, okej. Półbogowie. Cóż, wszechświecie, chyba naprawdę chcesz dopiec staremu Ezrealowi. Może następnym razem otworzę oczy. Rękawica jest na pokaz. Cały talent jest we mnie. <laughs> To totalnie w naszym stylu. <laughs> Prawda, Lux? O, super, wspaniale. Mają wyniesionego. Będzie zabawnie. Wastajowie! Zupełnie jak w dzienniku polowym Sant'Angelo. Nie mogę znowu trafić do sądu dla magów. Nie mam pozwolenia na te rękawice. Hej, nie umieraj, nie mogę stracić pomocnika. Nie znowu! Hej, damy radę. Cóż, ja dam. Ty tak pół na pół. Ta maska to żadne dzieło sztuki, Jean. <laughs> To starożytna historia. My magowie nazywamy to wyjściem czarnoksiężnika. <laughs> Mogę mrugnąć, a i tak trafię. Szlak! Znów otworzyłem lustrzany wymiar. Ja naprawdę mam taką fryzurę? <laughs> Hej, Sivir, no weź! Przysięgam, że nie wiedziałem, że okradam twój rodzinny grobowiec. Hej, rękawico. Co tam słychać? Słyszałem o Czarnej Róży. Mają paskudną reputację. Znaczy, jestem wielkim fanem. Mogę dostać szczegółowy rachunek? Mój księgowy inaczej nie da mi spokoju.
<laughs> Zoe, psujesz moje szanse o Lux. Na świecie jest wielu niezłych magów, ale żaden z nich nie wygląda tak dobrze. Ja jestem magiem, ty jesteś magiem. Ja mam blond włosy, ty masz blond włosy. Czyż nie jesteśmy dla siebie stworzeni? Skoro nie znam zasad, to jak mogę je łamać? Rany. Ludzie, przerwa! Nie walczcie beze mnie! Nigdy nie natrafiłem na problem, którego nie mógłbym rozwiązać za pomocą magii. A przecież w ogóle jej nie ogarniam. Nie ma to jak ostrzej poflirtować. Nie mam czasu na żarty. Twoje żarty. Moje są znakomite. Jestem w swoim żywiole. Walczę ze złem. Życie jest wspaniałe. O rany, mamy walczyć z półbogami? To muszę się przyłożyć. Hej, Xerath, dlaczego nie dostałeś takiego fajnego zwierzęcego ciała przy wyniesieniu? Lucjan, to ja! Dżaro światłopióry. Tak, tak, tak. Świat w niebezpieczeństwie. Uratować go. Jasne, jasne. To mi przypomina, jak odkryłem duchowy grobowiec Ekrina. Znaj swoje otoczenie. Moje otoczenie jest mokre, błotniste i pewnie pełne pijawek. Ha! Stoisz między mną a chwałą. Mam wielką nadzieję, że nikt tego nie widział. Spokojnie, mam doświadczenie w teleportowaniu się na ślepo. Odzyskuję pradawne przedmioty i sprzedaję temu, kto najlepiej płaci. Czy to czyni mnie przestępcą? Nie odpowiadaj. <laughs> Rzadko wiem, czego dokładnie szukam, ale zawsze to znajduję. Patrzcie na to! To nie rabowanie grobów, jeżeli masz tytuł naukowy. No a ja <coughs> nie mam tytułu naukowego. Uff, super gogle, korki. Dobra stylowa. Zrobię tak, żeby to wyglądało na łatwiznę. Hej, Rice! Wciąż ukrywasz te niebezpieczne runy w jednym miejscu? Nie powinienem mówić tak głośno? To nie było pudło. To było prawie trafienie. Po co komu mapa? Gdzie skarb, tam chwała. A gdzie chwała, tam dziewczyny. Tak, doskonale rozumiem. Ciężko jest być przystojniakiem. Prawda, Tarik? Mm, Rakan, jak układają się sprawy między tobą i Xayah? Pytam dla kolegi. Wieści o mojej śmierci były zdecydowanie przesadzone. Moje buty nie są nieprzemakalne. Fantastycznie. Niektórzy nazywają mnie bohaterem. To ich słowa, nie moje. Ale przyznaję, brzmi to nieźle. Nie spodziewałem się nieumarłych guli. Notka na przyszłość. Zawsze spodziewać się nieumarłych guli. Twoje miejsce jest w muzeum. Nienawidzę słowa kradzież. Wolę wyzwolenie lub uzyskanie. <laughs> Musiało się odbić od świerszcza czy coś. Obwiniam teren. To wina tamtej skały. Nie róbcie nic wspaniałego, póki nie wrócę. Ua, to musiało boleć. Ua, pora pokazać, kto jest najlepszy. Spoiler, to ja. Nawet pułapek w świątyniach nie robię już takich jak kiedyś. Rzuć tu jeszcze trochę głazów, Talia. Muszę poćwiczyć strzelanie. Jaro światłopióry nie rozdaje autografów. Sorki. Znam wszystkie skróty. Tak! Ja! O, sprawy potoczyły się dosyć szybko. Nigdy nie zachowuj się, jakby zwycięstwo było pewne. Nawet jeżeli jest. Witaj, Xayah. Powinnaś wiedzieć, że jestem za prawami dla Wastajów. Super. Rachunek wyślij do muzeum mojego wujka. Hej, owco! Czy wilk jest przyjazny? Wydaje się, jakby cały świat oszalał.
Idealnie. Ja się tym zajmę. Powiedz, jakie mam szanse. No dalej. Patrz i ucz się. Czy to ja noszę moją rękawicę? Czy ona nosi mnie? Rozwal ich rękawico! Ha! Gdy coś obróci się w ruinę, mogę to legalnie splądrować. Ach, jestem dla ciebie za młody, Zoe. Dzieciak ze mnie. Gdy ma się talent, nie ma czegoś takiego jak szczęśliwy traf. A, zadzwońcie, gdy stawka będzie większa. Ja! Zdecyduj się na linię czasową, młody. Kolejny dzień, kolejny cel. Darkin? Będzie nam potrzebna większa armia. Starożytne, magiczne słowa. Im brzydszy potwór, tym fajniej się do niego strzela. Powrót z martwych? Teraz mam pewność. Jestem Bogiem. Jestem otwarty na nowe pomysły. Moje nowe pomysły. To był e, e, strzał ostrzegawczy. Przypomniało mi się, że muszę się gdzieś udać. W dowolne miejsce inne niż to. O, mała dziewczynka. Coś tu musi być nie w porządku. To ten misiek, prawda? Ezreal odnosi zwycięstwo! Tak, super! Teraz jestem tu. Cześć, kochanie. Czy to nie za wcześnie, żeby cię tak nazywać? Za wcześnie. Hej, Ash! Naprawdę zamierzałem oddać tę awarosańską rzeźbę. Czy to lodowy łuk? Fajny jest. Słuchaj, znam tylko jedną osobę z Demacji, którą lubię. Tak przy okazji, czy Lux wspominała coś o mnie? Ech, woda jest zimna. A, coś dotknęło mojej stopy! Nazywam się Ezreal. E Z O. Nie żyjesz. Nie obchodzi mnie, gdzie jest tutaj. Po prostu skierujcie mnie ku przygodzie. Uważajcie na swoje sakiewki. <laughs> Nie ma problemu. Nigdy nie pudłuję. Ale zdarzają mi się strzały ostrzegawcze. Nie udawaj, że mnie nie widzisz, Lux. To tak nie działa. <laughs> To nieszczęście. To umiejętności. No, Pike. Przerażający jesteś, co? W Demacji korzystam z fałszywego imienia. Dżaro Światłopióry, Strażnik Światła, Ósmy Zakon. Bohater narodowy. Zróbcie sobie przerwę, zajmę się tym.